Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj sobie wbijemy Jackie na dwudziestą piątą rangę. Brakuje mi aktualnie trzech gier, ale zanim zaczniemy, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, ponieważ lecimy po sto tysięcy, a już brakuje mniej niż trzy tysiące subów, więc nie, jeśli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj kanał. Tutaj macie profil Matiego, z którym chodzę do klasy, więc no ogólnie bardzo dobry gracz. Tutaj macie mój profil, jak widzicie już ponad dwadzieścia cztery tysiące pucharków. No i startujemy trzy giereczki. Zobaczymy, co się uda zrobić. Nie nagrałem odcinka, wbiłem dwadzieścia cztery tysiące pucharków, bo pomyślałem, żeby go połączyć z tym odcinkiem, bo tam tylko dwieście, a miałem tam dwadzieścia trzy tysiące pięćset. No i zacząłem wbijać Jackie aż do dwudziestej piątej rangi. No i mam te dwadzieścia cztery tysiące dwieście coś. E, ok, więc zaczęliśmy już. Minęło dziesięć sekund. Tutaj gramy na mister P. Szczerze mówiąc, bardzo mnie wkurza mister P, jak gram Jackie, bo łatwo mnie kontruje. Ogólnie nie lubię postaci na blisko, jakoś nie przypadam za bardzo za tą Jackie. Po prostu chodzisz i autoaimujesz wszędzie. No nie, nie jest to jakby <laughs> mój styl gry, można powiedzieć. No i nie podoba mi się za bardzo ta postać. Ale tutaj w miarę dobrze nam idzie. Teraz chyba nie trafią. No niestety im się nie udało. Więc dobra, ja już tam idę pomóc. Tu jest Rosa, ale spoko, że ta, taki duży damage zadaje. To jest naprawdę spoko i bardzo szybko. I to, co mi się podoba, że obszarowo zadaje damage. To akurat mi się bardzo podoba, bo miałem czasami akcję na duo, bo w sumie testowałem każdy tryb, grałem Gem Graba, grałem Brawl Balla, grałem solo, grałem duo i grałem Heista. Najbardziej mi się, najlepiej mi się grało Brawl Balla mm, i duo, ale Brawl Balla lepiej mi się grało. Tam duo fajnie się grało na poziomie około czterystu pucharków, a później już było trochę ciężej. Dlatego właśnie zdecydowałem się to dobić na Brawl Ballu. No a naprawdę fajne akcje czasami wychodziły, jak mm, akurat grałem i były trzy, trzy osoby, na przykład tam z dwóch różnych teamów. Podeszłem sobie, trzy razy nacisnąłem auto-aima i od razu wszystkich pozabijałem, więc to było spoko. Teraz chyba nam ta Rosa trafi, chociaż nie, bo się odsunęła. Ten mister P szybko zlatuje, bardzo ładnie. Teraz Rosa trafi pewnie. Nie, udało się, dobra, Mati podaj dobrze. No teraz idę tam trzydzieści sekund i tak wygrywamy jeden do zera. Może mi się uda trafić. Nie, niestety to obroniła, no najgorzej. Dobra, niszczę ją. dwa tysiące życia, ale wchodzimy teraz. Dobrze, bardzo ładnie udało się wygrać pierwszą gierkę. Jeszcze dwie giereczki i mamy to już za nami. szesnaście pucharków brakuje. O, jak widzicie, cały ten już zebrałem.
E, cały exp dzisiaj. No nie dziwię się w sumie, jak wbiłem od zera do siedemset pięćdziesiąt w jeden dzień. Chociaż widziałem, że tam Fame już chyba tysiąc wbił. E, więc no gratki, ale on tam zawsze wbija tysiąc w pierwszy dzień czy coś takiego. No mi się nie podoba JACKY, więc chyba na tysiąc nie będę wbijał. No ale zobaczymy, mo- może jednak. Na pewno chcę e, przetestować sobie te postacie, co mam gadżety, bo już grałem Barleyem. E, właśnie nie wiem, czy wiecie, ale mam do Barleya gadżet, mam gadżet do Bo, mam gadżet do Jessie i mam gadżet do Crowa jeszcze, ale to wam pokażę na koniec odcinka. No i właśnie grałem w sumie tylko Barleyem, bo testowałem sobie na hejście, jak to działa. No i dlatego właśnie chcę sobie jeszcze troszkę pograć tymi postaciami, do których mam gadżet, dlatego że praktycznie większość czasu, które spędziłem grając, no to wbijałem JACKY, a chcę też sobie tamte postacie przetestować. No i jutro nowy sklepik, pewnie nowe gadżety w sklepie, przynajmniej mam taką nadzieję, bo chcę jako jeden z pierwszych w Polsce mieć wymaksowane konto, jeśli chodzi o gadżety, bo tak to już mam. No a naprawdę gadżetów już mam cztery. Widziałem, że tam na przykład Farell ma gdzieś tyle samo co ja, Veni ma chyba dwanaście, więc naprawdę sporo. Ja mam tylko cztery, chociaż nie otwierałem dużo skrzynek, jak widzicie mam jeszcze tam sto skrzynek, może ktoś zauważył na początku odcinka, i pięćdziesiąt sześć big boxów, więc no ma, mało, mało wydropiło mi tych gadżetów. Okej. Ajajaj, dobra, wybiłem to. Bardzo ładnie. Nie, no i znowu mnie zestunował. Ale ten gadżet do Franka jest koks. Już widziałem, szczerze mówiąc, siedem gadżetów, ale chodzi mi o różne postacie, bo tak to widziałem na przykład sporo do, do Nity widziałem. Do Nity czasami ziomek tak dobrze grał. Miałem go zresztą w duo na teamie, w teamie na duo, pomyliło mi się. I naprawdę bardzo spoko to wykorzystywał, bo rzucał miśka, stunował go, ja podchodziłem i zabijałem tych, tych przeciwników. I ogólnie, jeszcze jakbym miał powiedzieć o tutaj postaci JACKY, to nie lubię jej ulta, serio. Dla mnie jej ult jest trochę useless, na przykład jeśli ktoś jest daleko, to tą końcówką możecie sobie go przyciągnąć do siebie, ale jak ktoś jest blisko, to on jest useless, bo ta postać może cię jeszcze dwa razy trafić w czasie twojego ulta, więc no to jest słabe i czasami przez to umierałem, a chciałem po prostu kogoś przyciągnąć do siebie. No ale dobra, skupiamy się na ostatniej gierce, żeby to ugrać.
Gramy na Karla, Broka oraz Daryla, więc nie powinno być jakiegoś większego problemu. Tutaj Karla mogę sobie na spokojnie wyjaśniać. Broka też, jedynie co to z Darylem może być większy problem. Właśnie też bardzo dużo widziałem Daryli, bo dostał remodel, to pewnie sporo osób chciało sobie zobaczyć, jak to wygląda. Okej, Frank tutaj zestunował, no i to powinna być bramka. Okej, jest bramka, bardzo ładnie. No i teraz musimy znowu trafić jeszcze jedną bramkę i będzie już po meczu, więc spoko. Pięć osób mnie ogląda, pewnie z klanu, więc pozdrawiam wszystkich klanowiczów. Dobra, czy doleci? Doleciało, no i bardzo ładnie, wygraliśmy to, mamy dwudziestą piątą rangę. Okej. I zobaczcie, dwudziesta piąta ranga na JACKY plus czterysta star pointsów, bardzo ładnie. Tu jeszcze token dublerów mam sporo. No i teraz wchodzimy sobie pięknie, super, czterysta star pointsów, bardzo ładnie. Jeszcze zapraszam Was oczywiście do klanu. Przyjmujemy od osiemnastu tysięcy czterysta, pięćset, coś takiego. Lecimy po dwa miliony puch klanowych. Tutaj macie mój profil. Jak widzicie, no w miarę spoko. O, jedna wygrana do dwa tysiące czterysta na solo, spoko, może sobie wbiję jutro. No i tutaj mam te gadżety do Barleya. Potem mam tutaj gadżet do kogo jeszcze? Do Jessie mam gadżet. E, następny gadżet mam tutaj do Crowa. No i jeszcze jeden mam do Bo. Więc na pewno odcinek się pojawi, jak y, wydropię wszystkie gadżety. No teraz mi jeszcze trochę tych gadżetów brakuje. Tutaj parę postaci do dobicia na siedemset. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Zostawcie suba, jeżeli chcecie więcej odcinków. Jutro najprawdopodobniej również odcinek. Ja już Wam dziękuję za oglądanie. To tyle na ten odcinek. Cześć!